Siemano, z tej strony Filip, dzisiaj nagrywam Clicker Simulator. Tak, wszyscy nagrywali, więc ja też muszę. Jak widzicie, mam już 200 klików. Coś za Robuxy, no. Okej, 1700 Robuxów. Dobra, kiedyś to kupię. Obiecuję wam, że kiedyś to kupię. Jak będzie bardzo dużo. Dobra, otwieram sobie pierwsze jajko. Open one. Otwieramy jedno jajko. Kitty. Dobra, dawamy klik pets. O Kitty. Equipujemy. No i teraz zostaje plus 2 kliki. Dobra. Gdzie tu kody są? Menu. O kodę. Piszą wszyscy 2, 5, 5 czy 2, 3, 5. Nie, no ja cię co ja piszę. 3, 5. Dobra, nie piszemy. Nie piszemy żadnych kodów. Tylko po prostu gramy. Sobie drugie jajko. No nie aż było 30%. No ale jeśli będzie bardzo dużo lajków i wyświetleń i wszystkiego, obiecuję wam, że kupuję wszystkie rzeczy za Robuxy. Tutaj rebirth. A, rebirth. Rebirth, no rebirth. 400. Okej. Dobra, lecimy. No i przepraszam, że jestem aż taki słaby w tą grę jednak. Dopiero zacząłem grać. Jak chcecie, to mogę drugi odcinek zrobić z tego. I tu mamy... Ja cię... Są <laughs> serio powalone ceny są. Otwieramy sobie kolej. Jaki ja noob! Nie założyłem tego doga. No i patrzcie no! Jeszcze otwieramy sobie jedno.
Dogi. Jeszcze jeden dogi. Teraz zbieramy na to jajko, bo dostajemy plus 4. Tylko sobie założę pety. Dobra, equip. No i teraz plus 4 i chyba będziemy na to jajko zbierać za 2,5. No. Ja cię no. Jak chcecie, to mogę w inną grę zagrać, bo Pet Simulator ogólnie upada i właśnie jak zacząłem kanał, chciałem mieć kanał i zacząłem w ogóle nagrywać, no to wiecie, co się stało. Znaczy nie wiecie, tylko po prostu Pet Simulator X upadł. Preston nie zrobił takiego, po prostu, no nie wiem, jak to powiedzieć, ale włożył bardzo złe coś do Pet Simulatora. Strasznie. Strasznie złe. Ojej. Rebirth 800 klików. 10 gemów. Ej, czy to się opłaca? To się opyla. Ja tu zbieram 900 i robię rebirtha, bo sorry, że nie robiłem tego wcześniej, ale po prostu mówię, że jestem nubem. Dobra, kupujemy sobie rebirth. No teraz 12 dostajemy, no. Ja to jajko kiedyś kupię, obiecuję wam. Poczekam, mi otworzę to jajko. Jakie moje szanse tu są, ja cię nie. Jak chcecie, to mogę Pet Simulatora nagle grać. Jak pierwszy filmik, jak będzie coś zacinka albo no ścinka jakaś będzie, to przepraszam bardzo za nią. Ja tu już sobie otwieram jedno jajko, to oczywiście to drugie. I powinno to mieć około 3 mocy. Mam strasznego pecha w otwieraniu tu jajek, ale no 7 tu ma! Equip. Dobra, zdejmujemy sobie doga i dajemy bear. Ja cię no. Widzicie, jaki ja jestem. O! Plus 30. Robimy od razu rebirtha. Rebirth leci. 40. Już trochę pro jestem. Jak nie, to sorry. <laughs> Ale ja się uważam za pro teraz. Ja zbieram na tego peta za 300, bo to dosyć szybko leci i ten.
Mogę nagrać też drugi odcinek. Chyba że nie chcecie drugiego odcinka. To po prostu na pli. <laughs> 5 rebirthów za 10 kafli. Okej, zbieramy to. Zbieramy. A, bo to mnie tak wybustowało te jajo. Więc kupujemy jeszcze jedno. No kurde no. Widzicie, jaki ja mam fart do otwierania jajek tu. Kolomony lecą same. Ja sobie wchodzę w pety, zdejmujemy doga. Equip best. Tu jest coś jak equip best. 132 ja. Okej, za ile jest następne jajo? Nie widzę. Ale teraz zbieramy jeden. Ja chyba będę sobie teraz zbierał na 10 rebirthów. Dobra, na 10 O, mam już mogę 10 rebirthów. 200 już kafle, ale to leci. Fajnie mi się tak gra, więc możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwonem. Mam nadzieję, że już to zrobiliście, ale jak nie zrobiliście, to zróbcie to. Bo serio, to jest takie fajne, jak dla was nagrywam, ale jak zostawicie łapkę w górę, to ja widzę, że wam to chce się robić i że super to dla was jest. Jakie to w ogóle są szanse na... No ja na Rare'a nie wydropiłem. Open one, no please rare. No i pewnie dostanę nooba. Rare! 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 Czaicie bazę? Rare! Equip B. Unequip all? Equip all. Co? Equip. Equip. Equipujemy tu BR. To masz 11. No i ile teraz będzie? O! Te rebirthy jednak coś dają. O, mam 300. A to jest... Ja, to jest od 400. Tak się będą ze mną jać. Nie. <laughs> Zostawcie dla łapkę, bo ripuję teraz. Ej, nie, już jestem starter. Filip. A, i ogólnie nazywam się Filip. <laughs> Mam 400 gemów w końcu. Buły. I buły. I...
O. Dziękuję, pets. Kuj, pój tu, kuj, pój tu, kuj, pój tu. Nie zbieramy na to jajko za 1,5 miliona, bo tu chyba będą jakieś lepsze rzeczy. Ej, dobra, mogę sobie kupić teraz za 12 milionów. Bum, bum, bum! Już nie jestem starter. <laughs> Mi się to fajnie gra i ten odcinek będzie mieć około 16 minut. <laughs> Ja, jadzie. Portal. O! O, były. Idziemy. O. Co, ustaliśmy? A jest... Aha. A 7 kafli dostaję tutaj. A tu 7, no? To ja nie wiem, po co są te wyspy. Ale wszyscy tu jakoś skaczą, ale na razie gramy sobie w tego Clicker Simulatora. O, dobrze, dobrze, dobrze. Mamy to i kupujemy sobie jajo pierwsze. Rar! Super, bo... Kolejny Epic Pets. Może to nie jest jak ten dog, którego mogę już drugiego kupić. Kupuję to. Buły. To nie, już nie ma? Serio? Kupiłem wszystko. Equipujemy, equip i equip. No tego rera z 14%! Ojeju. Zobacz, tato. Teraz to rebirthy robimy, no i ja cię. Te pety mnie już tak wypustowały. Mam 100 rebirthów.
To totalnie teraz zniszczyło grę. Chcecie kolejne odcy, to ten. To mi o tym powiedzcie. No ale to teraz leci. Dostaję 20. Już mam KGMów. A za ile jest następna wyspa? Za 18 minut. Okej. Jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia. To jakiś point. A. Pets. Buttons. 50 rebirthów. Co? Kupiłem 50 rebirthów. Kupiłem 50 rebirthów. Za 500 gemów. Już nie ma. Ale kupiłem to. O, mam jakieś takie, to są mityczne pety. Na początku sobie kupimy lepszą krainę. Ale to ja. W końcu się dowiem, ile to jej kosztuje. 200 kółek. Wy sobie jaja robicie. Ale to trudne jest zrobienie aż tak. To się właśnie błam, błam. Zobaczcie, można dwa razy skoczyć, ale ja to nie... Mogę tej... Dobra. Jak chcecie, to maksujemy tą gierkę. Jestem już Basic. Powinien być już pro. No ale mi się takie odcinki podobają, więc jak wam też, to zostawcie łapkę w górę. Bum, bum. Mogę dwa razy jump. Ale nie rozumiem, po co są te zony. Możecie mi pisać porady w komentarzach. Po co są te... Jak oczywiście jesteście bardzo dobrzy w tą grę i ogólnie fajnie wszystko robicie. No to w sumie możecie i ten... I git będzie. I ogólnie no wszystko fajnie jest. Zależy, chyba mikrofon mi uciekł. Niestety. Tu jest znowu jakiś rebirth shop. Za 2,5.
50 rebirów. A, bo ja te rebirfy do robienia kupuję! O chodź, ja nie kupuję rebirfów, tylko mogę tyle kupować. Ale głupi jestem. No i potem kupujemy sobie jeszcze, mam 300 rebirów. Oczywiście zostawcie łapę chętnie. No a co? Wow. Chodzimy sobie tu, na ten sklepik. Wchodzimy tu i takim sposobem skakaniowym tu wskoczymy. To możemy się pożegnać. Jestem 12 milionów, jestem już wybustowany. No i pa!